Cześć, witam Was serdecznie dzisiaj z przepięknej, słonecznej i przecudownej Jastarni. Słuchajcie, dzisiaj przecudowny spacer, a ja tak na wstępie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do polubienia jego, no i oczywiście wsparcia mojego kanału. Słuchajcie, idziemy przepiękną ulicą, przepiękną promenadą prowadzącą od w zasadzie samego mola w kierunku samych plaż. Ale tutaj gdzieś będziemy musieli skręcić, ponieważ, że tak powiem, nie ma prostej linii e, przejścia. A jesteśmy oczywiście na Półwyspie Helskim. <laughs> Niektórzy mówią na Mierzei Helskiej. No, dawniej się mówiło bardziej Półwysep, teraz coraz bardziej i coraz częściej słychać właśnie tą nazwę Mierzeja Helska. E, Mierzeja ta w ogóle powstała w wyniku pewnych prądów, które po prostu pchały piasek. Ten piasek się tutaj nasypywał i powstał taki najpierw seria wysepek, później jednolity ciągły półwysep, ale ten jednolity ciągły półwysep ukształtowali tak na stałe ludzie. Jak widzicie, sklepiki z pamiątkami są pootwierane. Tutaj widzicie sklepiki z ciuchami. O, spójrzcie. A tutaj gdzieś knajpka. No temperatura to widzicie jaka jest. <laughs> Czasem krótkie spodenki i krótki rękawek. Także jest przepięknie. W knajpce wszystkie stoliki pozajmowane. Także słuchajcie, dzisiaj jest taki cudowny dzień w Jastarni. A my sobie przejdziemy, tutaj zakręcimy w taką uliczkę i nią sobie przewędrujemy. Jest to ulica oczywiście imienia księdza Sychty. Bardzo często prosicie o to, żeby wam pokazać, jak ta ulica wygląda, co niemniejszym właśnie czynie. Jak widzicie, nie wszystko jest pootwierane, ale już jest duża część właśnie tutaj otwarta. A my sobie przewędrujemy. Tutaj widzicie taki jakby ogródek, w którym możecie zjeść. Foteliki są na zewnątrz już powystawiane, także <laughs> będzie się działo w żołądku dobrze. Słuchajcie, a tutaj macie tajskie masaże. Jeżeli ktoś lubi takie przyjemności, no to miejsce dla niego. Ja nigdy nie skorzystałem, także nie wiem, co tam jest. E, Z innych masaży, masaży dotyczących kręgosłupa korzystam, ale z tego nie. Słuchajcie, tutaj będziemy przechodzili sobie. Patrzcie, jaki tutaj jest fajny, fajne miejsce. Zapewne z zapachami, rękodzieło, biżuteria. Także zachęcam Was do przyjścia tu. Oczywiście jak będziecie ze swoją kobietą, to musicie ją tam zaprowadzić i sprawić im jej po prostu radość w formie jakiegoś zakupu. A my sobie spacerkiem przechodzimy na drugą stronę ulicy. Pan, widzieliście, pod prąd jechał sobie ulicą. A tu jest ulica jednokierunkowa, ale nie każdy, nie każdy właśnie tego przestrzega. Szczególnie w miejscowościach turystycznych, szczególnie rowerzyści. Patrzcie, tutaj już widać takie przygotowania. Może to się nie otworzy, a może się otworzy. Ale tutaj już pamiątki, patrzcie. Możecie oczywiście sobie takie rzeczy tutaj nakupować. Macie foczki, foczki symbol. Tutaj możecie takich marynarzy albo dziewczynki marynarze kupić. E, tutaj jakieś różne takie hasła i tak dalej. No i inne rzeczy. Na pamiątkę możecie sobie po prostu stąd zabrać. Tutaj dzieciaki w różne gry sobie grają. O, jak widzicie. A my sobie maszerujemy. Tak mi się przypomniało, jak pokazałem wam te, takie, te plakietki z tymi marynarzami, dzieciakami, że nie wiem, czy pamiętacie stary symbol Baltony, taki marynarz i tak dalej. Starsze osoby być może pamiętają, młodsze nie wiem. To jedna taka informacja. Ten, znaczy może zanim informacja, to jeszcze dopowiem. Ten marynarz miał taką e, bluzkę w pasy i szerokie spodnie. Na dole szerokie spodnie. I to był taki typowy ubiór gdańskiego bufki. Tak wyglądali bufkowie, a bufkowie to byli tacy cwaniacy, którzy po prostu nie chcieli, że tak powiem, zbytnio pracować i żyli z czego innego. Słuchajcie, a tutaj jest pączkarnia. Pączki naprawdę są przepyszne. Jakość taka, że szok. Ale co jest ciekawego w tej pączkarni? No to zapewne ceny. One już są trochę inne. Spójrzcie, jakie przepyszne pączki tutaj są tworzone. Nie wiem, czy było widać, ale naprawdę, naprawdę, że tak powiem, jak ktoś chce się przesłodzić, to ma tutaj taką niezwykłą możliwość. Jak widzicie, namioty już są pootwierane, także sezon, sezon praktycznie jest <laughs> przed sezonem. Słuchajcie, A my sobie dalej zmierzamy. Dzisiaj dojdziemy sobie do plaży i później być może zmienimy również miejscowość. Jak widzicie tutaj ceny: halibut pięćdziesiąt trzy, łosoś pięćdziesiąt trzy, devolaj pokażę Wam czterdzieści cztery. Tak wyglądają tutaj ceny. Danie dnia Belona czterdzieści. O, i takie są właśnie tutaj ceny. Jeżeli chcecie, będziecie chcieli się przyjrzeć tym cenom, zróbcie klatkę stop. Zapewne, zapewne, na sto procent, że tak powiem. Zobaczycie te ceny, jakie tu są. Czy Was przerażą, czy nie, to oczywiście zależy od Waszego portfela. A więc mm, nie mówię, czy są wysokie, czy nie. <laughs> Dobrze powiem, słuchajcie. No ceny na pewno są wysokie, ale to chyba nie jest jeszcze szczyt możliwości cenowej. <laughs> Tak, tak bym to ujął. Tu widzicie następną knajpkę. Coś Wam polecają, polecamy, polecamy zestawy z zupą. <laughs> czterdzieści cztery złote. Taki zestaw obiadowy z zupą. Tutaj filet z frytkami czterdzieści dwa złote. Czyli tak de facto czterdzieści pięćdziesiąt złotych musicie mieć na jeden obiad. Tutaj widzicie delikatesy, tutaj rowery. No i tu kolejne przepiękne, przecudowne pamiąteczki. Patrzcie, jakie ładne rzeczy możecie, a nawet czapkę z napisem Bałtyk, patrzcie. Ceny zapewne widzieliście. Patrzcie, tutaj takie fajne plecaczki są, takie fajne torby. Patrzcie, a tutaj czapa z nosem. Jeżeli ktoś lubi mieć czapę z nosem, to będzie miał. Tutaj akurat z Juraty są, ale uwierzcie, <laughs> plakietki, że my jesteśmy w Jastarni. Także, a tu patrzcie, jakie fajne skarpety z takimi różnymi napisami. A teraz to jest modne, popularne. A tutaj dla waszych pociech małych sweterki. Sweterki być może ktoś robił na drutach, a być może nie. A tutaj rękawice. A my sobie zmierzamy kroczkami w tym kierunku. Kawałek się przejdziemy, wrócimy na tą ulicę i idziemy w kierunku plaży. Także bądźcie ze mną dalej na tej relacji. Będzie mi naprawdę niezmiernie miło z wami tutaj spacerować. Słuchajcie, naprawdę się cieszę z tego. Dzisiaj rano byłem w Gdańsku.
W Gdańsku zaliczyłem rano Biskupią Górkę, no i e, tereny bastionów. Zrobiłem dziesięć kilometrów na nogach. Pojechałem do domu, chwilkę sobie odpocząłem i rzuciłem się właśnie w ten teren. I naprawdę nie żałuję tego. Pogoda jest przepiękna i, i że tak powiem, jest przecudownie. A weszliśmy na taki, takie ubocze i patrzcie, jaki tutaj jest ładny domek. Uwielbiam go. Dosłownie zawsze go podziwiam tutaj. Ja bym to ujął, taka piękna kaszubska hacienda. Druga jest tutaj kawałek dalej i ją też chcę wam pokazać, tak żebyście, o, już ją widzicie. Ona jeszcze jest tą cegłą wystającą, bo tam widzieliście, te cegły były otynkowane i widać było tylko belki i biały tynk. A tutaj z kolei to jest nieotynkowane i patrzcie, jak równie pięknie się prezentuje. Jeszcze z tej oto perspektywy spójrzcie, tam jest furtka, tam jest wejście za tym H. No przecudne, przecudne miejsce. A my tym miejscem zmierzamy sobie dalej pomiędzy tymi uliczkami. Zanim dojdziemy do plaży, chciałbym, żebyście kawałek właśnie tej naszej przepięknej Jastarni zobaczyli. I tu jest taki w oddali placyk, a przed placykiem widzicie jeszcze jeden taki budyneczek z muru pruskiego. A my przenieśliśmy się jakby na zaplecze właśnie tego budynku z muru pruskiego i tutaj znajduje się pewna kapliczka. I legenda głosi, że mieszkańcy w czasie epidemii dżumy w latach tysiąc siedemset siedem do tysiąc siedemset jedenaście poddali się pod opiekę świętej Rozalii i ta Rozalia ich uratowała. I w związku z tym postawiono później, grubo później, bo w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim właśnie tą kapliczkę. Słuchajcie, ja się uśmiecham, ale uśmiecham, my przejdziemy do innego miejsca. Ja się uśmiecham z jednego powodu. Jak oglądacie moją, moje relacje, to pamiętacie, że ten siedemdziesiąty trzeci zawsze się w nich pojawia i to w różnych okolicznościach. Obojętnie gdzie jesteśmy, czy jesteśmy we Władysławowie, czy gdzie indziej, to zawsze, czy, czy w Pasłęku, to zawsze gdzieś na końcu te siedem trzy jest. Tutaj tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy i, i te siedem trzy na końcu to zawsze jest dla mnie taka szczególna data. A tu widzicie, patrzcie, jakie piękne drzewo. Kiedyś można było przejść właśnie pod drzewem. Teraz widzicie tak zagrodzone miejsce. A dlaczego? O, patrzcie.
Kasztanowiec, patrzcie, jakie tutaj gałęzie są i jak one, o, może Wam pokażę, tutaj właśnie na taką długość wystają. I no i drzewo coraz większy ma problem z utrzymaniem tych gałęzi, w związku z czym podchodzenie pod gałęzie tam dalej jest niebezpieczne i dlatego tutaj postawiono taką furtkę. Słuchajcie, dąb ten został posadzony tutaj przez Walentego Struka. Do nazwiska Struk jeszcze wrócimy. W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym, kiedy to ten człowiek wyjeżdżał właśnie z Jastarni za chlebem na Alaskę i taką jakby pamiątkę po sobie pozostawił. Przed tym dębem jest taki oto tutaj piękny skwerek. Jeszcze jedno spojrzenie, a my już nie będziemy wracać tą ulicą, którą tutaj szliśmy. Przejdziemy sobie w inną uliczkę i wrócimy na tą ulicę, na której byliśmy. Będziemy się wolnymi krokami kierować w kierunku morza, aczkolwiek jeszcze popatrzcie przez chwilę właśnie na te zaułki, te mi znane zaułki Jastarni. Słuchajcie, tak żebyście pamiętali, że tutaj jest postój, parkingi są płatne od godziny dziewiątej do dwudziestej, od piątku do soboty, czyli jedyne, co jest bezpłatne, to jest niedziela. Także zwróćcie na to uwagę, a my wchodzimy sobie już na ulicę Księdza Sychty i dalej tą ulicą będziemy wędrować, tylko być może w innym kierunku. Jeszcze tutaj kawałek Wam pokażę tej końcówki tej ulicy. Właśnie często mnie prosicie, żeby tą część też pokazać, a więc kawałek Wam pokażę. Tu oczywiście jest jedno wejście na plażę, a może tym wejściem sobie wejdziemy, ale to za, za, za momencik. A tutaj kolejne już, e, może nie na plażę, ale wejście i dojazd do głównej ulicy. Słuchajcie, ta ulica kiedyś była główną ulicą przelotową przez Jastarnię, dopóki nie wybudowano tej równoległej. Ta równoległa podczas jej budowania zlikwidowano pewną rzecz. Cmentarz, cmentarz ewangelicki, który tutaj w Jastarni właśnie funkcjonował. No jest jeszcze drugi cmentarz, cmentarz katolicki, który tutaj pozostał. Jastarnia kiedyś dzieliła się na dwie części. Jastarnię Gdańską i Jastarnię Pucką. Jastarnia Gdańska była częścią e, tą protestancką, ewangelicką. Z kolei ta Jastarnia Pucka była bardziej obecnego naszego wyznania. Także religijnie to miasto również było podzielone. No, kościół, ten, który jest obecnie w Jastarni, był kościołem dla Jastarni Puckiej stworzony. Ten dla Jastarni Gdańskiej był z kolei na Helu. Tutaj jest to samo wyjście z tej ulicy. Jeszcze Wam pokażę jakby w przeciwnym kierunku. No, zieleń jest dzisiaj przepiękna. Trochę wiatr, trochę ostry jest wiatr, no ale sprzęt, który zakupiłem, umożliwia mi trochę wygłuszenie i wyciszenie tego wiatru. Także ogląda się w miarę dobrze i nie słychać tego, co ja słyszę w uszach, czyli tego ostrego wiatru. A my podejdziemy sobie tutaj do pewnego napisu, a napis, jak widzicie, jest Bór. Ta część Jastarni, ta część Jastarni, która była Jastarnią Gdańską, nazywała się również Borem. I my właśnie w tej części jesteśmy. A ja tutaj przeszedłem sobie na drugą stronę, ale to dlatego, że chcę Wam coś pokazać. Właśnie dochodzimy do pewnej góry. Jak widzicie, tutaj ścieżka rowerowa idzie, a tutaj z kolei ta nowa droga, którą teraz byście przejechali przez Jastarnię. I ta nowa droga spowodowała, że coś tutaj trzeba było po prostu zniwelować, bo może nie zburzyć, ale zniwelować. A co to za chwilę zobaczycie. Przepiękny zapach tych róż tu się roznosi. Tu widzicie taką górę z krzyżem. O! I spójrzcie, tu jest tablica i napis właśnie przy tej oto górze. A nie wiem, czy widzicie, <laughs> przepraszam, <coughs> kichnąłem. Przepraszam, musiałem przerwać, bo trochę kaszel mnie złapał, ale napis brzmi: wzgórze cmentarne, pozostałość po nieużywanym od około tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku cmentarzu w Borze.
czyli w Jastarni Gdańskiej. No i tu widzicie ten krzyż z innej perspektywy. I spójrzcie, cmentarz był przy samych wodach. Czasem zdarzało się, że te wody podmywały ten cmentarz. I jednym z obowiązków właśnie tego grabarza funkcjonującego na tym cmentarzu było ponowne pochowanie tych zwłok, które zostały w wyniku podmycia wody wciągnięte do tej wody. O, może tak to ujmę. A tu widzicie tą główną drogę w Jastarni obecną, która biegnie właśnie przez teren tego cmentarza i tam gdzieś dalej sobie ucieka. Tu niegdyś było Muzeum Szkutnictwa, ale teraz po śmierci osoby założyciela chyba e, syn nie do końca to dalej prowadzi. A tutaj macie tablicę informującą o właśnie tym wzgórzu i o tym, co tutaj było wcześniej. Mniej więcej to, co Wam powiedziałem. A my przenosimy się dalej w inne miejsce. No i przenieśliśmy się właśnie tutaj. A gdzie konkretnie? No, chyba się orientujecie, znacie na tyle właśnie Jastarnię, żeby wiedzieć, gdzie jesteśmy. Także nie muszę chyba nic mówić, ale dla niewtajemniczonych powiem, idziemy w kierunku mola. W Jastarni jest to stosunkowo małe molo, a może małe złe słowo, krótkie molo, ale jakże urocze, jakże ładne. Z pozoru wygląda, że jest desek, chociaż pod spodem jest beton, ale jakże miły i przyjemny dla oka, bo niewidoczny. Słuchajcie, spójrzcie, co tutaj rozgrywa się na niebie. Przepiękne słoneczko. No i oczywiście ludzie, którzy uprawiają sporty wodne. Jak pamiętacie moje zimowe relacje, to mniej więcej w tym miejscu stała choinka, a przy tej choince ten napis Jastarnia z tym zdjęciem, w którym można sobie zrobić zdjęcie. Patrzcie, plaże w Jastarni, jak zagospodarowane przez miłośników sportów wodnych. O, właśnie takie wioski wręcz się robią. A tutaj całe molo. No i oczywiście nasze przepiękne słoneczko. O, tu próbuję kamerę zmienić, teraz mi się udało. O, obiektyw. I tak ono wygląda. A my sobie tym molem zmierzamy w dalsze zakamarki jego, do samego końca. No i tam powoli będziemy kończyć już tą dzisiejszą relację właśnie Z tego pięknego miejsca, z tego pięknego kawałka naszej polskiej ziemi, z tego pięknego Półwyspu Helskiego, z tego właśnie miejsca, czyli z Jastarni. Spójrzcie, tu jeszcze spojrzenie na słoneczko. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta relacja dzisiejsza. Jeżeli się podobała, koniecznie ją polubcie, koniecznie subskrybujcie mój kanał i oczywiście, że koniecznie wesprzyjcie mój kanał, jeżeli chcecie więcej takich relacji, jeżeli chcecie mi dać satysfakcję, docenić to, co ja robię, to koniecznie wesprzyjcie mój kanał na YouTube, czy też poprzez portal Tipply. Tu widzicie takie małe już zmontowane molo. Ono w zimę, że tak powiem, było mniej dostępne. Tu widzicie przepiękne słoneczko i ten dolny taras mola. A ja powoli stąd z wami się już żegnam i mówiąc tak skrótowo, do zobaczenia na kolejnej mojej relacji. Do zobaczyska.
To gdzie chcesz iść właściwie?